Czołem gravelowcy. A jeżeli już robicie te wyprawy rajd solo, a polecam zainteresować się, jakby dodać do swoich wycieczek nie tylko formę treningową, treningu takiego czysto, takiego czystego naparzania kilometrów, ale też zadbać o zdrowie w inny sposób. Coś wam pokażę. Ja jestem na ścieżce między Southampton a Winchester w U K. Wygląda tak. O, taki fajny szlak. Są takie hopki różne, ale ogólnie jest płasko, typowe. Taka ścieżka długości jedenastu kilometrów. Ona jest ogólnie dłuższa, bo tutaj jest bardzo dużo szlaków, ale na rower gravelowy jest coś świetnego. Widać, że są przecinki o, po jesie-, znaczy po zimie, a wszystko jest po ten poprzecinane, poczyszczone. Tu jest stary kanał, który kiedyś służył. Na pewno była tutaj jakaś śluza. Sandy Lock się nazywa. Tutaj jestem na wysokości lotniska w Eastleigh. Ale to, co wam chcę pokazać, to jest to. Cała ta połać. Tu są takie połacie ogromne. Wiecie, co to jest? To jest sposób na oczyszczenie żołądka, na odrobaczanie. To jest czosnek niedźwiedzi. Nie wiem jak w Polsce, myślę, że, się, że już też jest. Tu się już kończy, bo już w niektórych widać kwiatki. Tak samo tutaj, o. Jest go bardzo dużo. Ja sobie później, jak będę wracał, nazbieram. Ten kanał zamienił się w takie bagna. No, tutaj ludzie lubią bagna, bo tu z psami chodzą. Tam płynie rzeka Itchen. I tu sobie takie rozlewiska, małe rezerwaty ptactwa. Oprócz tego można zbierać czubki pokrzyw, które bardzo dobrze oczyszczają krew, e, krew i wątrobę. Jest i mniszek lekarski, lekarski, który można zbierać cały rok, włącznie z korzeniami. Mniszek jest całkiem jadalny. O, i tutaj też jest czosnek. O, to jest to. Czosnek niedźwiedzi można jeść też w zimie, jeżeli znajdziecie, zna-, znaczy znacie miejsca, gdzie, gdzie on jest, to można jeść cebulki, które też oczyszczają świetnie żołądek. Jak to się mówi, odrobaczają tak popularnie.
Oprócz tego jeszcze jest jasnota, to jest ta pokrzywa niepiekąca, prawda? Kwiaty i ten. To wszystko można jeść na surowo. Pokrzywę polecam teraz, bo później ona zawiera więcej szczawianów, a szczawiany powodują e, kamicę nerkową, nadmiar. Tak, żeby nie przesadzać. Jest bardzo dużo ziół i mówię wam, że warto się tym zainteresować, tym tematem, bo jak widzicie, ta pseudopandemia, którą wymyśliły sobie rządy w porozumieniu na całym świecie, ja w to nie wierzę, w żadnego koronawirusa, bo koronawirusy to są od, od lat, od setek lat to są mutujące, <laughs> to są mutujące po prostu odmiany grypy i tyle. No grypa zawsze była. Powiem wam, że jeszcze za moich czasów, ja mam czterdzieści dziewięć lat, skończę w maju, za moich czasów na grypę nie szczepiono, nie było szczepionek na grypę. Po prostu leczyło się to domowym sposobem i tyle, lekarz tak zalecał i, i to było naprawdę skuteczne. Jeden tydzień i po, po robocie, a chyba że niektóry miał słabszy organizm, jakiś wycieńczony cukrzycą czy czymś. Zresztą cukrzyca w Polsce to kiedyś była temat, e, to nie było popularne, jakieś choroby dwudziestego, to było wpisane w choroby dwudziestego pierwszego wieku albo, albo ten, że nas kiedyś tam dorwą, dopadną, jeżeli my staniemy się tacy jak Zachód. No i dopadły. E, tak zwane choroby cywilizacyjne. Także wasze rajdy solo, bo ja nie namawiam, żeby jednak być jakąś anarchią, ale nie wierzyć w to. To wszystko jest po prostu zrobione po to, żeby poupadali przedsiębiorcy i przyjmą później warunki. A, no wiadomo, ja to tak uogólniam. To jest mój puzzle układany przez kilkanaście lat, także ja mam w tym temacie wiedzę swoją, ogromną i nie zawsze się dzielę z tym, bo widzę po prostu więcej z głupich niż mądrych. To tłum ukrzyżował Chrystusa, a nie pojedynczy ludzie. Także, także działanie tłumu zawsze było szkodliwe dla całej reszty społeczeństwa. A szczególnie jeżeli tłum jest pod paniką, taką jak teraz. Także jest to działanie po, mające na celu zniszczenie małych przedsiębiorców, e, przyjęcie, to będzie przyjęcie warunków. No, New World Order, wiecie o co chodzi. To nie są żadne teorie spiskowe, tylko to jest program ogłaszany od czterdziestego siódmego roku na pierwszym zgromadzeniu O N Z. Żadna tajemnica. Politycy sami wam mówią, tylko wy nie słuchacie. Mówią jedno, robią drugie, ale w pomiędzy tym wszystkim wrzucają pewne treści. Dają wam do zrozumienia, że będzie miska ryżu. No. Czego nie rozumiecie?
Taka jest prawda. Skończyły się czasy. dwa tysiące dziewiętnasty rok to zapamiętajcie go jako bez, rok beztroskiego uśmiechu, bo już raczej więcej się wam nie pojawi. Nadchodzą czasy ucisku, e, biblijna apokalipsa i koniec w temacie. No. Inną sprawą jest, że słowo apokalipsa to nie jest totalna zagłada, tylko to jest objawienie w tłumaczeniu na język polski, a raczej no to ma w sumie odnośnik z języka greckiego, no to apokalipsa. To to znaczy też e, opadnięcie kurtyny, odsłonięcie kurtyny, od, objawienie, odkrycie. Wiadomo, polski język jest trochę skomplikowany, więc ma dużo zastępników słownych. Dobra, to tyle. Może coś jeszcze nagram, nie wiem. Nie mam ochoty, po prostu. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. W Southampton, e, zanim wybuchła ta pseudopandemia, w mieście Southampton naprawdę irytowało ludzi to jeżdżenie karetek. To było po kilkadziesiąt wiu wiu na dzień. Teraz jak usłyszę dwie, trzy, to wszystko. A przecież ponoć tyle ludzi umiera. To, to powinny być tabuny pogrzebowe. Codziennie po kilkaset pogrzebów, bo przecież tyle ludzi umiera. Wszędzie na świecie po tyle pogrzebów. A pogrzebów nie ma. Nie ma nigdzie. Gdzie są te pogrzeby? Wszyscy ludzie umierają na koronawirusa. Dziadek spadł ze schodów? Co piszą? Umarł na koronawirusa. Nikt nie umiera na cukrzycę, na zawały, na raka, na inne wszystkie całkiem inne choroby. Choroby układy, układu krążeniowego, oddechowego, ogólnie głównie przy, z przyczyn powiedzmy palenia papierosów, picia alkoholu, złego odżywiania się. Wszyscy na koronawirusa umierają. Ludzie, zacznijcie myśleć, zacznijcie ruszać wreszcie głową, bo to wszystko idzie na was. A dobrze wiecie, że tak jak sobie pościelicie, tak się wyśpicie. To jest taka delikatna forma przekazu, bo inni moi znajomi na, na Facebookach, na YouTubach piszą o was barany. Macie barany, patrzcie barany. Ja takiego słownictwa nie lubię używać. Mam szacunek wobec także i wroga, choć jest najbardziej podły, bo to są ludzie podli, bo rządami krajów nie ma nigdzie dobrze. Rządami krajów rządzą zdrajcy. Rządzą, to znaczy ci rządzący, to są wszędzie zdrajcy. Są ludzie, którzy po prostu są, zadłużyli te kraje, biorąc kredyty od pewnych, od światowej banksterki, no.
I teraz od lat, ja wam mogę powiedzieć, że większość tych ludzi, większość tych krajów to od lat siedemdziesiątych już mają w garści. dziewięćdziesiąty to był następny przełom, <laughs> głównie upadek Układu Warszawskiego. To się wtedy zaczęło na, na, na potęgę. A teraz to już mają cały świat. Ja już nawet Rosję odpuściłem, bo myślałem, że Rosja jest niezależna i, i Korea Północna, ale oni też. Oni też. I Iran. A Chiny to zrobiły majstersztyk. <laughs> Chiny zrobiły majstersztyk. Chiny, ja wam coś powiem, Chiny jak zamkną, zakręcą powiedzmy kurek, czy zamkną drzwi, zwał jak zwał, to nie macie tak lekarstw, no nie macie niczego, wszystko jest niemalże w Chinach robione. Fakt, że z, przez firmy zagraniczne, ale to jednak w Chinach. Oni powiedzą stop. Nie przyjmujemy waszych, waszych zgniłych euro, europejskich pseudodemokratycznych warunków, które są wiecznie oszustwem, wieczną iluzją. Przecież anglosaski system, i te, który tak, tak popularnie się nazywa łacińskim, ale to jest anglosaski system. To jest najpodlejszy system, który rządzi światem od lat. Niestety taka jest prawda. Myślę, że wystarczy. Pewnie się będzie znowu działo rozjeżdżanie mnie na Facebooku. Uważałem cię za inteligentnego człowieka i bla, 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 tam takie. Nie chcecie, to nie wierzcie. Wykreślcie mnie ze swoich <laughs> znajomych, w ogóle mi na tym nie zależy. Powiem wam tak, biblijnie, jestem biblijnie wierzący, chociaż niektórzy mówią, że to jest najgorsze z określeń, jakie może być, ale ja jestem biblijnie wierzący, bo Biblia jest fundamentem mojej wiary. I w Biblii jest napisane, że żeby nie ufać człowiekowi. Więc nawet swoim braciom i siostrom, dlatego że to też jest człowiek, prawda? Nie polegać, na Bogu polegać. Po prostu twój brat i twoja siostra w Chrystusie też wiedzą, co mają robić. I na tym polega. Tu się kończy po prostu, na tym polega to całe zaufanie. Na faktach. Wierzcie bardziej w fakty, mniej w obietnice. A będziecie zdrowsi i dłużej będziecie żyć. Taka prawda. Pewnie film na niektóre grupy będę musiał uciąć, ale... A może nie utnę. Może jednak niech ludzie wszyscy słyszą, bo to niektóre grupy się czepiają, że to nie ma w temacie. No. Ja takie wrzucam też na, na przykład na rowerowe grupy. A co ty nam tu o polityce, jakby tu o rowerach? No, gadajcie o rowerach do końca świata. No.
Dla niektórych życie to rower. Dla mnie od wielu lat nie, chociaż tak się może wielu wydawać. Rower jest tylko sposobem na przemieszczanie się i czasem na radość, ale radość się skończyła. Więc tak to teraz wygląda. Z Panem Bogiem!